Króluj nam Chryste. Pięknie, witam Was, kochani. Chrystus Król, który tutaj patronuje naszej parafii. Dzisiaj obchodzimy tutaj święto patronalne i dzisiaj także w tej parafii możecie zyskać odpust, czyli darowanie kar doczesnych za grzechy, mając stan łaski uświęcającej, a więc będąc u spowiedzi, przyjąwszy komunię świętą, pomodliwszy się tu w kościele i wzbudziwszy takie pragnienie zerwania z grzechem, możecie ten odpust zyskać dla siebie albo dla kogoś ze swoich bliskich zmarłych. Witam przede wszystkim Was, droga młodzieży, jako proboszcz tej parafii. Witam oczywiście wszystkich przybyłych z Wami kapłanów, Waszych opiekunów. Witam przede wszystkim księdza biskupa Damiana Bryla, który już przygotowuje się do rozpoczęcia mszy świętej, księdza Sebastiana Picura, który będzie tutaj przewodniczył słowu i który będzie potem prowadził spotkanie. Oczywiście, no, właściwie to nawet nie tyle witam, bo on już to prawie nasz kapłan, ksiądz Przemysław Kapała, który przez 5 lat był tutaj wikariuszem w tej parafii, teraz pracuje w Kaliszu, ale cieszę się z jego obecności. Moi drodzy, myślę, że już też to odpadło, że tutaj dzisiaj oprócz tego uroczystego spotkania z okazji Światowego Dnia Młodzieży, Święta Chrystusa Króla, mamy też tutaj relikwię świętego José Sánchez del Rio, tego meksykańskiego męczennika, który oddał życie za wiarę, który umierał z okrzykiem „Niech żyje Chrystus Król”. On też nam tutaj patronuje, on jest naszym wzorem. Cieszę się z waszej obecności i życzę, abyście wy się dobrze czuli tutaj w tej świątyni i potem na tym spotkaniu, i abyście tutaj zechcieli wracać, bo to już kolejne spotkanie w naszym kościele. Moi drodzy, tak patrząc, wszystkie ławki zapełnione, to muszę wam powiedzieć, że około 400 miejsc tutaj jest w ławkach w naszej świątyni, a to największy kościół naszej diecezji. Więc bardzo się cieszymy, że was jest tylu, a na przyszły rok by było jeszcze więcej, a my się postaramy, może jeszcze dostawimy jakieś ławki, żeby wszyscy mieli miejsce. Zapraszam więc do wspólnej modlitwy, zapraszam do wielbienia Boga śpiewem, modlitwą.
Niech jak żywy płomień mej nadziei, moja pieśń niech sięgnie uszu Twych. Życia wieczne łono nieskończone, w drodze Jezu, ufam Tobie. Podnieś oczy, ruszaj z wiatrem w przyszłość. Do nas Bóg dziś idzie, trzymaj krok. A Na Syna, co się stał człowiekiem. Tłumy ludzi odnalazły go. Niech jak żywy płomień mej nadziei moja pieśń niech sięgnie uszu Twych. Życia wieczne łono nieskończone. W drodze Jezu, ufam Tobie.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niedziela Chrystusa, Króla Wszechświata. Cały Kościół dzisiaj wyznaje wiarę, że tylko Jezus jest Panem, jest Królem i nie ma innego. W całym Kościele też spotykają się młodzi ludzie, aby wiarę w Jezusa Chrystusa Króla razem wyznawać. Spotykamy się dzisiaj tutaj w Kościele Chrystusa Króla w Jarocinie, aby razem we wspólnocie młodych naszej diecezji tę wiarę wyznawać. Bardzo serdecznie chciałbym, drodzy, wszystkich Was pozdrowić. I dziękuję, że przyjechaliście, że nie wystraszyliście się ani śniegu, ani mrozu, ani zimna i że jesteśmy razem, i że razem możemy dzisiaj wyznawać naszą wiarę i możemy razem cieszyć się we wspólnocie ludzi wierzących w Chrystusa Króla. Ten czas, który się teraz rozpoczyna, to szczególny czas modlitwy, msza święta. Wierzymy, że Chrystus Król przychodzi teraz do nas, bo chce być z nami, że możemy Mu polecić wszystkie nasze sprawy, z którymi przyjechaliśmy tutaj. Drodzy, w jakich sprawach, w jakich intencjach chcielibyście się pomodlić? Pomyślmy dziś, teraz w chwili ciszy, z czym ja tu przyjechałem? Co jest dla mnie ważne? O co chciałbym Pana Jezusa prosić?
Razem z wami chciałbym, drodzy, prosić Pana Jezusa, by umocnił naszą wiarę, by nas wzmocnił, byśmy potrafili naszą wiarę wyznawać, cieszyć się nią i dzielić z innymi.
Panie nasz, króluj nam, Boże nasz, króluj nam, poprzez wieczny czas. Króluj Jezu nam.
Drodzy i szanowni księża, drodzy i szanowni rodzice, nauczyciele, katecheci, wychowawcy, drodzy chłopcy i dziewczyny z różnych stron naszej diecezji. Chciałbym bardzo serdecznie jeszcze raz wszystkich was powitać, ale też bardzo chciałbym tak każdemu dzisiaj powiedzieć, dobrze, że jesteś. I to wielka sprawa, że przyjechaliście i że jesteśmy razem. I chciałbym powiedzieć, że jakby was nie było, kogoś z was, to byłaby jakaś pustka. I cieszę się, że przyjechaliście i nie poddaliście się ani zimnu, ani mrozowi. I dziękuję, że możemy być razem, bo to spotkanie jest po to, żebyśmy się mogli spotkać, żebyśmy mogli razem modlić się, spotkać, potem też trochę nacieszyć się sobą, ale przede wszystkim, żebyśmy mogli być razem. Bardzo potrzebujemy tego, żeby być razem. Dzisiaj jesteśmy razem, żeby z Kościołem wyznawać wiarę w Jezusa Chrystusa. Dzisiaj cały Kościół świętuje wielką uroczystość. Cały Kościół wyznaje, Jezus Chrystus jest Królem Wszechświata. Jest jedynym Królem. Nie ma innego. I dzisiaj cały Kościół modli się też mocno, żebyśmy tę wiarę potrafili mocno i jednoznacznie wyznawać. I żeby nas nikt nie uwiódł, żeby nam nikt w głowie nie namieszał i żeby nas nikt inny nie pociągnął. Żebyśmy mocno, mocno trwali przy Jezusie. Jezus jest Królem.
Jego chcemy słuchać. Chcemy słuchać Jego słów. Idziemy za Nim, bo On jest królem, który się o nas troszczy, bo jest królem, któremu zależy na nas. Jest królem, który chce być z nami, chce być blisko nas i naszych spraw. Więcej, jest królem, który oddaje swoje życie, żeby otworzyć nam bramę nieba. Niezwykłe. Dzisiaj chcemy przypomnieć sobie, jak dobrym jest królem Jezus, jak wielkim szczęściem dla nas jest, że możemy być w Jego królestwie, że możemy cieszyć się Jego bliskością. Często król nam się kojarzy jako ten, który wydaje rozkazy, który nam coś każe, który może nawet traktuje swoich poddanych jak niewolników. Nie takim jest królem Jezus. Jezus jest królem, który się troszczy o każdego, dla którego każdy jest jego przyjacielem, nie jest sługą, ale przyjacielem. Chcemy dzisiaj słuchać Jego słów, ponieważ ufamy, że On jest dobry, że te słowa płyną z miłości. Chcemy słuchać Jego słów, nie jak żołnierze słuchają swoich generałów, ale chcemy słuchać, bo ufamy, że Jezus chce dla nas dobrze, chce naszego szczęścia, chce naszego zbawienia. I ufamy Jego Słowu, bo to Słowo daje życie i prowadzi do zbawienia. Dlatego jesteśmy posłuszni, dlatego chcemy iść za tym Słowem, bo to Słowo jest od kogoś, kto nas bardzo kocha. Dzisiaj cały Kościół, wyznając wiarę w Chrystusa Króla, modli się o to, żeby królowanie Jezusa rozciągnęło się na cały świat, żeby każdy na świecie usłyszał o tym dobrym i kochającym Królu, żeby każdy chciał być blisko Niego, żeby każdy chciał być Jego przyjacielem. Chcemy tę dobrą nowinę ogłosić wszystkim, wszystkich do tego królestwa zaprosić. Dzisiaj, drodzy, Kościół wyznaje wiarę w Jezusa Chrystusa Króla, ale tego dnia jesteśmy wszyscy zaproszeni do tego, żeby wyznać naszą wiarę. Kościół mówi, Jezus Chrystus jest Królem, a ty Macie też swojego króla? Macie kogoś, kogo uważacie za króla? Czy możesz powiedzieć, że Jezus Chrystus jest królem także Twoim? Tak osobiście i szczerze, tak mocno, tak od siebie? Dzisiaj chcemy się modlić, drodzy, razem, żebyśmy umieli tak powiedzieć. Nie tylko, bo tak trzeba, ale żebyśmy umieli powiedzieć tak od serca. Jezu, Ty jesteś także moim królem. Ty jesteś królem, którego ja chcę słuchać, bo ufam Tobie, bo ufam Twoim słowom. Dzisiaj chcemy, drodzy, uczyć się wybierać Jezusa na swojego króla. Bo często idziemy za Jezusem, bo tak inni robią, bo tak trzeba, bo tak wypada. Dzisiaj Słowo zaprasza nas, żebyśmy dokonali osobistych wyborów, decyzji, żebyśmy tak z serca powiedzieli: Jezu, Ty jesteś królem. Ty jesteś królem, chcę iść za Tobą, bo Ty jesteś także moim przyjacielem. Papież Leon napisał piękny list do młodych na dzisiejszy dzień. I w tym liście napisał, że wielką sprawą jest, żeby odkryć to, że Jezus jest królem naszym, ale jest także naszym przyjacielem. Jest kimś, komu zależy na nas, dla którego jesteśmy ważni. Kimś, który nie chce nas traktować jako niewolników, jako sługi, ale jak przyjaciół. Papież Leon zaprasza nas, żebyśmy uczyli się odkrywać, jak Jezus, nasz przyjaciel, przychodzi do nas z dobrocią. Napisał tak: spojrzenie Jezusa, który zawsze i wyłącznie pragnie naszego dobra, wyprzedza nas. Nie chce, abyśmy byli sługami czy aktywistami jakiejś partii. Wzywa nas, abyśmy byli z Nim jako przyjaciele, aby nasze życie zostało odnowione. Jezus, który chce być naszym przyjacielem, który chce być blisko, który chce wejść z nami w relacje.
któremu mocno na nas zależy. Papież zaprasza nas też do tego, żebyśmy, będąc blisko Jezusa, umieli się tym nacieszyć, umieli być radośni, że jest ktoś, kto kocha, kto jest blisko, któremu zależy, że w tym naszym życiu nie jesteśmy sami, bo największym źródłem smutku jest samotność. Nie jesteśmy sami. Jezus, nasz Pan, nasz Król, ale także nasz przyjaciel, jest blisko. I warto, drodzy, jeżeli to jest dla nas ważne, mówić o tym innym. Warto być świadkiem Pana Jezusa. Warto dzielić się. Jeżeli to doświadczenie bliskości z Panem Jezusem jest dla nas ważne, to powiedzmy o tym innym. Radość dzielona jest podwójną radością. Nie zatrzymujmy tego dla siebie. Bądźmy świadkami, tak jak inni przyjaciele Pana Jezusa, którzy gdy Go spotkali, gdy byli z Nim, potem chcieli tę dobrą nowinę opowiedzieć innym. Bliskość Jezusa, przyjaźń z Jezusem otwiera nas na innych, pozwala nam być jakoś jeszcze bliżej tych, którzy są obok nas, naszych kolegów, koleżanek, ludzi, których spotykamy. I papież mówi, bądźmy blisko Jezusa, ale bądźmy także blisko siebie. Żyjmy w braterstwie. I chciałbym, drodzy, do tego was zaprosić, żebyście dbali o relacje między sobą, żebyście dbali o to, żeby gdzieś nie zatrzymywać się na sobie, żeby umieć wyjść ku drugiemu, żeby spojrzeć na drugiego człowieka tak, jak spogląda Pan Jezus. Papież w tym liście zaprasza, żebyśmy w drugim, który jest obok nas, dostrzegli kogoś bliskiego, siostrę, brata w wierze, żebyśmy go umieli uszanować, ale także, żebyśmy chcieli razem współpracować, żebyśmy się razem angażowali, bo razem możemy więcej.
Drodzy, bardzo chciałbym modlić się razem z wami, żeby to spotkanie było dla was ważnym, pięknym doświadczeniem, żeby otwarło wasze serca, nasze serca, bardziej jeszcze na Pana Jezusa, ale także na siebie, żebyśmy umieli dostrzec tych, którzy są obok nas. Nie tylko dostrzec, ale z nimi pięknie współpracować. Papież Leon zaprasza nas, żebyśmy w takim trudnym czasie szczególnie współpracowali dla dobra, na rzecz pokoju, żebyśmy wnosili pokój, którego tak wiele, którego tak bardzo pragniemy, żebyśmy wnosili pokój wszędzie tam, gdzie jesteśmy. Do naszych rodzin, do szkół, do naszych miejsc zaangażowania, wśród najbliższych. Bądźmy, drodzy, nosicielami pokoju. Budujmy pokój wszędzie tam, gdzie jesteśmy. Drodzy, dzięki, że jesteście. Dziękuję, że przyjechaliście. Niektórzy słyszałem z daleka, niektórzy z bardzo daleka. Niech to spotkanie będzie dla was ważne i życzę, żebyście wrócili do domu z dobrym duchem, umocnieni, gotowi do budowania bliskości z Panem Jezusem, ale także do budowania braterstwa i pokoju między nami. Amen.
Jesteś królem, jesteś królem, królem jest Bóg. Podnieśmy wszyscy nasze serca, podnieśmy wszyscy nasze dłonie, stawajmy przed obliczem Pana, wielbiąc Go.
Rozmawiając przed mszą świętą z jednym z kapłanów, mówiliśmy, że są widoki, które pomagają byciu księdzem i widok kościoła pełnego młodych jest wielką radością, za co chwała Panu Bogu. Też chcemy bardzo podziękować za obecność księdzu biskupowi Damianowi, który jak może zawsze też towarzyszy duszpasterstwu młodzieży. Dziękujemy za tą obecność, za to Słowo Boże, za troskę o młodych diecezjan, o naszą młodzież.
Dziękujemy księże biskupie. Pragnę też wyrazić wdzięczność wszystkim, którzy pomogli wam, kochani młodzi, być tutaj z wami, wszystkim księżom, wszystkim katechetom, opiekunom, rodzicom. Dziękujemy i cieszymy się z tego, że jesteście, z tego, że tworzycie ten Kościół, że chcecie też szukać wiarygodnych świadków, takich jak na przykład José Sanchez, który dzisiaj towarzyszy nam w swoich relikwiach.
Wszystkie narody klaskajcie w dłonie, wykrzykujcie Bogu radosnym głosem, bo Pan Najwyższy jest królem nad całą ziemią.